Dawno, dawno temu, a w sumie to rok temu, na pasie planetarnym Padżonga odbyła się największa dotychczas bitwa ras w całym wszechświecie. Człowiek biały kontra człowiek czarny. Bitwa ta potocznie była zwana przez nich rasizmem. Na czele wojska rasy czarnej stał Maksymilian Obawa, który zwyciężył wojnę, wypuszczając wszystkie zwierzaki z zakładu owłosionych obywateli, w skrócie zoo. Przebieg wojny był krwawy i brutalny. Zginęło wiele istot rasy ludzkiej i nie tylko. Walki pozostawiły po sobie blizny i ślady, które nigdy nie znikną z serc, skrzeli i innych narządów wszystkich galaktycznych istot. Na szczęście opisywana tutaj historia nie będzie miała nic wspólnego z tym filmem. Panie kapitanie, ale w coś zabiliśmy!
Załogo? Co jest? Jak wygląda nasza sytuacja?
Jak pół dupy za krzaka, panie kapitanie!
Aż tak źle?
Może nawet gorzej, panie kapitanie!
Szczurson, ogar. Ustaliłeś już, kto nas atakuje?
Panie kapitanie! Obawiam się, że to Urwipełcie!
Na nieogolony worek. Jakiś plan?
Ale rzeczywiście, panie kapitanie, wypnijmy tych skurczybyków w pień!
Szczurson, wygłocie? Tu trzeba działać taktycznie.
Panie kapitanie, mamy obraz! Włączaj. Panie kapitanie! Nie wiem, który! No czym? A, okej. Kogo ja tu widzę? Mistrz Urwipełciów we własnej postaci. A! A! Panie kapitanie! Co się dzieje? Moje oczy!